Wielka szansa. Wielka wygrana. zero siedemset siedemdziesiąt jeden siedemset. Ten telefon to pieniądze. Duże pieniądze. Nie zwlekaj. zero siedemset siedemdziesiąt jeden siedemset. Wykorzystaj szansę.
W arystokratycznych kręgach Mediolanu mówi się, że naprawdę pokochać, tak pokochać pełnym sercem, bez opamiętania, można tylko te samochody. Te, które przetrwały zawieruchę czasów i pielęgnowane dotarły do dziś. Największą miłością obdarza się te samochody, które uratowane od jakiegoś nieszczęścia, odnowione, przywrócone życiu, dalej służą człowiekowi. Jesteśmy na jednym z najsłynniejszych torów samochodowych na świecie. W Monza, kilkadziesiąt kilometrów od Mediolanu. Nie wtedy, kiedy rozgrywane są huczne zawody Formuły jeden, ale wtedy, kiedy przyjeżdżają tutaj swoimi odnowionymi samochodami milionerzy. Na co dzień jeżdżący samochodami, które zaraz Państwu pokażemy, a w niedzielę ścigający się tymi autami, które pamiętają historię samochodu. Dawne gaźniki, Normalne sprzęgła, skrzynie biegów. Wszystko to, co odchodzi powoli w zapomnienie. Przeogromne kierownice, oczywiście z drewnianą obręczą. I szyk lat pięćdziesiątych, metalowe deski rozdzielcze. Triumph T R cztery, tak się odkręcało koło, a zakręcało lekko ręką odwrotną stronę, a w czasie jazdy ta śruba dokręcała się sama. Triumph T R cztery był jednym z najpiękniejszych samochodów wyścigowych. Pamiętam lata sześćdziesiąte w Warszawie, kiedy jeździłem takim samochodem z Markiem Muszyńskim, który niestety zginął kilka miesięcy później, ścigając się na szosach południowej Polski. Aston Martin, Ferrari, Alfa Romeo, Porsche, Triumph, Lotus. Bogata niedziela pod Mediolanem. Takimi samochodami przyjeżdżają ci, którzy mają ogromne pieniądze. Kierowcy tych aut, które potem wyjeżdżają na tor, grubo przekroczyli najczęściej pięćdziesiątkę. Niektóre z tych okazów są ich samochodami od samego początku. Niektóre zostały nabyte za bardzo duże pieniądze. A czym przyjeżdżają na tor w Monza? Jak się ubierają? Jaka jest moda tych wielbicieli samochodów? Modne są, jak widać, chusteczki w butonierkach i to dość krzyczące. I takie właśnie buty dla pań i panów. A przyjeżdża się najnowszymi Lamborghini Diablo. Ten egzemplarz zszedł z taśmy produkcyjnej kilka dni temu i już jest tutaj. Tutaj takim samochodem zadaje się szyku. Ustawia się go niby dla niepozoru pomiędzy wielkimi ciężarówkami, które przywożą samochody wyścigowe, nawet te stare. A potem z odkrytym dachem odjeżdża się pośród tłumu zadziwionego tak pięknymi liniami i mającego świadomość, że auto to kosztuje kilkaset tysięcy dolarów. Lamborghini jest dzisiaj jednym z najbardziej efektownych samochodów w swojej klasie. Zajrzyjmy do środka. Oczywiście skóra w dwóch kolorach. Prawdziwa elegancja, jak widać, odnajduje się w prawdziwej prostocie.
Drżącą ręką prowadzimy kamerę wzdłuż tego auta, które niestety dane nam jest oglądać i doświadczać tylko przez chwilę. Szyby przypominają kryształowe lustra eleganckich, bogatych salonów. To Morgan. Auto może mniej ekstrawaganckie, ale swoją prostotą linii i niejaką surowością przypomina, że piękno samochodu zaczynało się od prostych form. Prostych, ale smukłych. Tak jak w Morganie, który ma sylwetkę arystokratyczną, ale pod maską zwykłe, proste, fordowskie silniki. Tak, prostota jest chyba definicją historii samochodu. Tej, która trwa do dziś. I zaczyna się wyścig. Mniej może dla nas pasjonujący, bo liczą się ci, którzy dojadą do mety tymi staruszkami. A my, kończąc dzisiaj tę relację, zapraszamy Państwa za tydzień, żeby pokazać najszybsze samochody świata. Najszybsze samochody świata, jeżdżące nie po torach, ale na drogach. Taki jak Porsche Dauer, który przyspiesza od zera do stu kilometrów na godzinę w dwie sekundy i o tym za tydzień.
To nie są zakłady wytwarzające samochody. Tutaj też powstają pojazdy, ale pojazdy specjalnego przeznaczenia. Samochody, które będą rywalizowały na sportowych arenach. Zewnętrznie przypominają swoje seryjne pierwowzory. W rzeczywistości różnią się od nich znacznie. Budowane są w takich niewielkich, ale nowoczesnych warsztatach. Pierwsza faza budowy sportowego, wyczynowego samochodu to wzmocnienie jego nadwozia. To, co sprawdza się w seryjnym, drogowym aucie, niestety nie sprawdza się na torze czy na trasie odcinka specjalnego. Nadwozie musi zostać bardzo wzmocnione. Przybywa punktów zgrzewania. Poszczególne elementy wykonywane są z ogromną precyzją przez najlepszych fachowców.
Wytwarzane współcześnie samochody seryjne też produkowane są z ogromną dokładnością, z wykorzystaniem technik komputerowych, ale to za mało w przypadku wozów sportowych. Konstruktorzy korzystają z rad tak wybitnych fachowców jak chociażby John Cleland, mistrz Wielkiej Brytanii w kategorii samochodów turystycznych, kierowca Vauxhalla. Z jego rad korzystali konstruktorzy najnowszego Opla Vectry, który w tym sezonie będzie rywalizował w Mistrzostwach Wielkiej Brytanii samochodów turystycznych i w podobnym serialu w Afryce Południowej, w Hiszpanii, we Francji i w Niemczech. Nadwozie poddawane jest takiej dokładnej obróbce. Tunel aerodynamiczny pokazuje, że nawet najmniejsza nierówność na powłoce lakierniczej stwarza opór. I w efekcie rezultat końcowy na mecie może być gorszy o tysięczne części sekundy, a to z kolei może zadecydować o miejscu. Silnik również wykonywany jest praktycznie tylko i wyłącznie ludzkimi rękoma. W tym przypadku stosuje się takie rozwiązanie, aby było wiadomo, kto wykonywał daną jednostkę napędową, aby ewentualnych błędów nie można było po prostu zrzucić na bezmyślne roboty. Nadwozie wyścigowego samochodu. W środku oczywiście specjalna klatka. Jeżeli dojdzie do wypadku, kierowca nie może ucierpieć. Specjalny fotel wykonany z włókien węglowych i kewlaru, no i deska rozdzielcza, która raczej nie przypomina typowego rozwiązania z seryjnego samochodu. Podobnie obręcze kół i samo ogumienie. Ogumienie oczywiście typu slick, bo na tego typu oponach ścigają się kierowcy w wyścigach torowych. A kiedy samochód jest już gotowy, czekają go jeszcze żmudne i niezwykle drobiazgowe testy.
Vauxhall używa do tego celu słynnego obiektu brytyjskiego, a więc toru Silverstone. To tutaj James Thompson próbował najnowszą Vectrę. Już wkrótce zobaczymy ten samochód podczas Mistrzostw Wielkiej Brytanii samochodów turystycznych. Czy powtórzy sukces swojej poprzedniczki, kiedy to w ubiegłym roku wspomniany już John Cleland zdobył tytuł międzynarodowego mistrza Wielkiej Brytanii. A najgroźniejsi rywale pojadą Renault Laguną, Volvo osiemset pięćdziesiąt, Fordem Mondeo i Hondą Accord. Zawsze na Wielkanoc rajd Safari. W tym roku druga eliminacja rajdowych samochodowych Mistrzostw Świata. Start i meta w Nairobi. Faworyci rajdu. Znany japoński zawodnik Kenjiro Shinozuka. Dwukrotnie był drugi, jeszcze nigdy nie wygrał. Może w tym roku. Jedzie w barwach fabrycznego teamu Mitsubishi, a przyjdzie jemu i innym zawodnikom rywalizować między innymi w przepięknej scenerii rezerwatu jeziora Nakuru. Obok Mitsubishi, w którym pojedzie także znany Fin Tommi Mäkinen, Toyota, ale tym razem nie jako zespół fabryczny. Nie będzie Kankunena, trzykrotnego zwycięzcy rajdu Safari. Toyotą pojedzie Ian Duncan, Kenijczyk, który wygrał tutaj w dziewięćdziesiątym czwartym roku. A obok fabrycznego teamu Mitsubishi dwa inne fabryczne zespoły, a więc Subaru z Colinem McRae, Kennethem Erikssonem i Piero Liatti oraz Ford, który po wielu, wielu latach postanowił powrócić na te arcytrudne trasy. Część z nich położona jest w pobliżu słynnego Kilimandżaro. A w Fordzie pojedzie zwycięzca z dziewięćdziesiątego drugiego roku, a więc Carlos Sainz i weteran Stig Blomqvist. Ci właśnie wymienieni zawodnicy są faworytami rywalizacji, która będzie przebiegała na dystansie trzech tysięcy kilometrów. Rywalizacji, w którą niemałą rolę będą odgrywały również serwisy i ciężka praca mechaników. W pierwszej eliminacji Mistrzostw Świata w rajdzie Szwecji triumfował Tommi Mäkinen. Kto zwycięży w Safari?
Kobieta i samochód. No ale na pewno nie ten samochód kojarzy się nam z kobietą. Ale z badań, które przeprowadzono w zachodniej Europie, wynika, że kombi jest samochodem lubianym przez kobiety praktyczne. Dziś rozpoczynamy nowy cykl w programie cztery na cztery. Kobieta i samochód. Ale nie kobieta wożona samochodem, ale kobieta za kierownicą auta. Które z aut są najbardziej praktyczne dla pań? Tego się tak, drodzy Państwo, nie da powiedzieć generalnie, bo zupełnie inaczej to wygląda w Polsce, inaczej wygląda we Francji, inaczej w Niemczech i jeszcze inaczej w Stanach Zjednoczonych. Dziś wobec tego zaczniemy od kombi. Czy kombi mogą być samochodami praktycznymi i lubianymi przez kobiety? Cała historia kombi zaczęła się właściwie w Stanach Zjednoczonych, gdzie auta te służyły jako wozy traperskie. Dziś samochód kombi jest idealnym autem dla tych kobiet, które samodzielnie gospodarują, przewożą dzieci do domu, do szkoły, na weekend, a jednocześnie chcą mieć w domu samochód praktyczny, którym można przewieźć wszystko: pralkę, lodówkę i potężne zakupy. Ale też kombi ma mnóstwo wad. Poza tym, że jest dość uniwersalnym samochodem, z całą pewnością trudny jest w poruszaniu się w takich właśnie warunkach, na wąskich drogach, a także w miastach, gdzie manewrowanie tym autem jest naprawdę utrudnione.
Badania przeprowadzone w Europie Zachodniej mówią o tym, kto i dlaczego kupuje kombi. Okazuje się, że we Francji dominuje aspekt praktyczny. W Niemczech funkcjonalność oraz chęć zaznaczenia nowego stylu życia. Natomiast we Włoszech jest to przede wszystkim styl życia i podniesienie statusu społecznego. Kombi cieszy się względami hiszpańskich rodzin, a w Anglii rodzin emerytów i rencistów. Jeden z konstruktorów kombi powiedział, że jest to takie auto, limuzyna, na której plecach wyrosła narośl przekształcająca ją w półdostawczy samochód o wdzięku pudła na kółkach, o równie ubogim wyposażeniu jak w furgonetce. Ale takie auto o nędznym wyposażeniu i bardzo niewygodne to już historia. Takie auta już się przeżyły. Dzisiejsze kombi niczym nie różnią się od najnowocześniejszych limuzyn. Jak choćby to Volvo V czterdzieści.
Niedawno odbyła się jego premiera w Hiszpanii i ci, którzy mieli możliwość jechania tym samochodem, zadawali sobie pytanie, czy będzie to równie wielka kariera jak słynnej dwieście czterdzieści, która niedawno pożegnana, wciąż wspominana jest z rozrzewnieniem. Dlaczego? Może dlatego, że stara dwieście czterdzieści dzięki swojemu kanciastemu nadwoziu była ogromnie praktycznym samochodem. Dziś w nowym Volvie mamy co prawda dość sporą przestrzeń bagażową, prawie tysiąc litrów bez składania oparć tylnych siedzeń, a po ich złożeniu prawie dwa tysiące litrów, a więc auto jest rzeczywiście imponujące. Chociaż ten samochód wydaje się być bardziej praktyczny. To w jakimś sensie jego poprzednik, Volvo osiemset pięćdziesiąt i dziewięćset sześćdziesiąt. W tych samochodach montowane są już rzeczywiście wszystkie te urządzenia, które spotykamy w samochodach osobowych, a więc napęd na cztery koła, specjalne urządzenia ułatwiające jazdę po śliskim i tak dalej, i tak dalej. Ale nas interesuje to auto pod kątem przydatności dla kobiet. W Europie kilka firm specjalizuje się w produkcji kombi. Mercedes, Citroën, Volvo, a także Peugeot. I tu trwa ogromna rywalizacja. Czy w związku z tym możemy takie auta zaliczyć do aut, które prowadzi się równie łatwo jak limuzyny? Dzisiaj już tak. Czy jest to zimą, czy latem. Samochody te wyposażone są już w wszystkie najnowocześniejsze urządzenia ułatwiające jazdę. Nawet napęd na cztery koła, który rzeczywiście przypomina o tym, skąd to auto wyrosło. A więc, jakie są samochody kombi? Dziś możemy powiedzieć, że niewiele różnią się od limuzyn, że są od nich jednak znacznie praktyczniejsze, bo pozwalają przewieźć więcej bagażu, ale także mają swoje wady. Są nieco głośniejsze, bardziej paliwożerne i nieco mniej poręczne, szczególnie w mieście. Z punktu widzenia kobiet znacznie bardziej poręczne i łatwiejsze w manewrowaniu są kombi limuzyny, których kariera zaczęła się w latach sześćdziesiątych. Rozpoczął ją samochód Renault szesnaście, Renault sześć, kombi limuzyna. Może to jest auto dla kobiet, ale o tym opowiemy w przyszłym tygodniu. I to na serio, bez przymrużenia oka.
Właściciel tego samochodu sporo wydał na tak zwany olej najwyższej jakości. Ale ten olej zawiódł. Nie czekaj, aż będzie za późno. Jeśli chcesz, aby twój silnik żył dłużej, przejdź na nowy olej Shell Helix. Najwyższy czas zmienić olej na nowy Shell Helix.
W dzisiejszym programie chcemy Państwu przedstawić relację o nas samych. Dziennikarze motoryzacyjni rozpoczęli kolejną edycję samochodowych Mistrzostw Polski. W Kazimierzu nad Wisłą największe szanse mieli ci przezorni, którzy zaopatrzyli się w zimowe opony. Większość załóg uwierzyła w kalendarz i pierwszego marca wyruszyła na trasy na oponach całorocznych. A tak oblodzonych odcinków nikt się nie spodziewał. Największym problemem było ruszanie, jak również zatrzymywanie się na linii mety.
Dziennikarskie ściganie się samochodami ma już swoją bardzo długą tradycję. Klub Motorowy Dziennikarzy rozpoczął tego rodzaju imprezy w latach sześćdziesiątych. Kazimierz Wolf, Roman Burzyński, a dzisiaj kontynuujący ich tradycję Wiesław Najhajt. To nie są tylko imprezy sportowe. To jest spotkanie dziennikarzy z samochodami i z tymi, którzy je produkują. W tym roku oczywiście musiała królować Nexia. Dlatego, że jest to samochód, który poddawany jest surowemu osądowi dziennikarskiej braci. Jak jest montowany, jaka jest jego jakość, jak będzie spisywał się na polskich drogach. Nic więc dziwnego, że nieco z drżeniem producenci oddawali dziennikarzom te samochody do testów. Cinquecento już jest przetestowany i wszyscy wiedzą, że doskonale nadaje się do sportu. A Nexia? Tego jeszcze nie wiemy. Fabrycznym Fiatom Polonezom przybyła właśnie konkurencja w postaci aut koreańskich. Polonezy, nawet w tej wersji, już chyba do sportu rajdowego specjalnie się nie nadają. Ich czas się powoli kończy. A D U? Tego jeszcze nie wiemy. Spotkanie dziennikarzy w tym zasypanym śniegiem kraju było takim spotkaniem trochę z historią, ze starymi Fiatami, którymi kiedyś jeździło się na wielkie rajdy, i spotkaniem z przyszłością.
Zapewne wielu z Państwa, patrząc jak dziennikarze motoryzacyjni dają sobie radę za kierownicą, pomyśli, nie jesteśmy gorsi. I tak, drodzy Państwo, nie jesteście wcale gorsi, a na pewno jesteście od nas lepsi. Dlatego też pokazujemy Państwu ten reportaż, prosząc o wyrozumiałość. Ale o wyrozumiałość za kółkiem. Natomiast żadnej wyrozumiałości, kiedy oceniacie Państwo nasze artykuły i programy telewizyjne. Ścigamy się Nexiami. Czy Nexie wystartują w jakimś dużym, poważnym rajdzie? Chyba już nie zdążą, ponieważ D W przygotowuje nowy model auta. I nawet ci najwięksi motoryzacyjni spece jeszcze nie wiedzą, jakie to będzie auto. Na razie obok Nexii będzie Tico. I tu będziemy obserwowali ciekawą walkę pomiędzy Tico a Cinquecento, który z nich wygra na polskim rynku. O tym także dyskutowaliśmy w kuluarach. Tę eliminację wygrał Jacek Jurecki z Krakowa. Drugie miejsce zajął Jacek Bieniaszkiewicz z Lublina.